Skąd. Ja akceptuję, jakie rumieńce. Ja akceptuję, słuchajcie, to, że yy, wyglądam jak wyglądam i nie każdemu to pasuje. Zaraz znajdziemy dobre światło. O, czyżby takie było najlepsze? Zaskakujące. Mm. Ym, dostaję od was komentarze i na żywo, i już potem po transmisji, że kamera za blisko, że twarz nie ta, że coś tam się dzieje pod oczami, czy tam gdzieś tam na twarzy. Mm. Moje anioły, jeżeli chcecie posłuchać, to słuchajcie z zamkniętymi oczami, jeżeli komuś to tak bardzo przeszkadza. A dzisiaj tytuł zaczepny, a mianowicie tym się staniesz, czym karmią się ludzie sukcesu. Słuchajcie, oczywiście, że to jest tytuł tak zaczepny, jak tylko może być. Dlatego, że czym tak naprawdę jest ten sukces, to moglibyśmy w ogóle całą zrobić osobną motywację o tym, czym jest sukces, a czym sukces nie jest, bo by się okazało zaraz, że dla każdego z nas sukces jest czymś w ogóle innym i dla jednego sukcesem będzie na przykład, no nie wiem, zajść w ciążę, dziecko urodzić. Dla innego to będzie znaleźć jakiegoś partnera życiowego, a dla innego zarobienie w ogóle milion złotych. A dla innego kupienie sobie tam jakiegoś, nie wiem, samochodu, którego nazwy zapewne nawet nie, nie znam. Yy, więc, yy, a sukcesem dla, dla kogoś może być, słuchajcie, rano z łóżka wstać i przeżyć dzień. To już sukces. Więc um, temat jest zaczepny właśnie pod tym względem, ale jeżeli chcesz cokolwiek w życiu osiągnąć, jakikolwiek to miałby być sukces na twoją miarę w ogóle krojony, to będzie coś takiego jednego, co musisz zrobić na początku. I o tym wam dzisiaj opowiem, a wy się przywitujcie. U mnie, słuchajcie, minus cztery, minus trzy. Postanowiłam za waszym przykładem, jeszcze przed poranną motywacją, pójść na spacer. I słuchajcie, poszłam na spacer, czapki nie miałam, śnieg, na minusie. Słuchajcie, dalej mi oczy łzawią jeszcze. <laughs> Z nosa się leje, tu cała twarz czerwona. Mózg się dotlenił, mózg docenił. No dobra, witajcie się, a ja was już tutaj powyściskuję. Dzisiaj ostatni dzień konsultacji, w końcu mam nadzieję pójdą też i te raporty, ale wszyscy, którzy mieli konsultacje i jeszcze nie dostali raportu, cierpliwości. Pamiętam, pamiętam. Martynka, dzień dobry. Iza, dzień dobry, witam cię bardzo serdecznie. W Szkocji zimno, pochmurno, silny wiatr i plus siedem stopni dzisiaj. Michał Panczek, dzień dobry. Waldek, Gdynia, trzy stopnie i pochmurno. Bogusia, cześć kochana. Ela Sucholska, cześć, cześć. sześć stopni w Londynie. Yy, mówi Martynka, że jest taki wiatr dzisiaj w Szkocji, że ją prawie yy, porwał na spacerze. Dobrze, że jesteś mimo wszystko.
E, moje anioły, mm, ja za chwilę na medytację, wiecie, tak sobie dzisiaj postanowiłam, że świętuję dzisiaj w ogóle. Yy, wyspałam się cudownie. Yy, byłam na spacerze po raz pierwszy od mm, tygodni, jeżeli nie miesięcy. Pójdę sobie zaraz na medytację. Taki mam dzień świętowania dzisiaj. Um, I yy, cały czas yy, tak jakby bazując na yy, inspiracjach z, ze spotkań mentoringowych i tutoringowych z wami, ym, chciałabym dzisiaj się z wami podzielić ciekawym faktem z życia zwierząt. Czy wy wiecie o tym, że yy, moja koleżanka ma farmę? Nie wiem, czy widzieliście kiedyś filmik, jak zostałam z tymi zwierzętami sama na farmie. <laughs> Ym, ja na tej farmie nauczyłam się dość y, troszkę o zwierzętach i mm, odkąd y, na tej farmie y, pomagałam, to tak w zeszłym roku, w tym roku dużo mniej, to y, nie wyrzuca się u nas chleba, chleb zawsze się suszy i go przynosimy dla y, koni i dla kóz. I w ogóle to nawet i choinki dla kóz, bo wiecie, taka żywa choinka, potem jak ją dasz kozie, to ona to wszystko obgryzie, będzie szczęśliwa, najszczęśliwszą kozą na świecie. Będzie kozy najszczęśliwsze po świętach. Um, czy wy wiedzieliście o tym, że trzeba być bardzo ostrożnym, jak taki chleb się suszy? Yy, dlatego, że człowiek jak coś zje i czymś yy, się zatruje, to zwymiotuje. A jeżeli dasz taki spleśniały chleb koniowi, to on może od tego umrzeć. Dlatego, że konie nie mają takiego odruchu wymiotnego, nie mogą zwymiotować. Ehm, więc zawsze bardzo ważne jest, jak przychodzę na farmę, zawsze mówi Nina, sprawdź, czy chleb jest porządnie wysuszony i czy on nie jest przypadkiem gdzieś pokryty pleśnią, bo mógłby koniowi bardzo zaszkodzić. Dlaczego wam mówię o tym jakże y, odczepionym y, od rzeczywistości i od czapy fakcie y, z życia koni? <laughs> Dlatego, że to jest y, jedna z najważniejszych zasad, którą my też powinniśmy się kierować, wiecie, w naszym życiu. Że y, by, że jesteś tym, co spożywasz, tym, co jesz. Znacie takie powiedzenie, jesteś tym, co jesz? Jesteś tym, czym się karmisz? Ja wiem, że my możemy zwymiotować, ale <laughs> zastanawiam się, na ile ym, Do, do którego momentu, wiecie, możemy. I tu oczywiście, jak się już pewnie zorientowaliście, mam na myśli to, czym się karmimy emocjonalnie oczywiście, a nie tam, wiecie, suchy chleb dla konia. Ym, jest to dla mnie szokujące, zaskakujące i, i, i to tak jakby yy, nie przestaje mnie to, słuchajcie, dziwić. Jak to jest, że dla konia jak dajemy kawałek chleba, to obejrzymy z każdej strony, a sami pozwalamy, żebyśmy się karmili różnymi takimi treściami, yy, różnymi osobami, różnymi emocjami, myślami, materiałami, otoczeniem, środowiskiem, które nas ewidentnie truje i nam szkodzi. Um, Czasami może człowiek odnieść wrażenie, że od pewnych ludzi nie ma ucieczki, że są takie relacje, z których nie da się wyjść. Um, być może, że tak jest tymczasowo w naszym życiu. Że są relacje, z których wyjście byłoby dla nas bardzo trudne, że być może jest ono niemożliwe w tym momencie, że trzeba będzie odczekać, poczekać, ale to tak jakby to też trzeba nauczyć się, słuchajcie, yy, pamiętać o numerze jeden w takich sytuacjach. Jednak w większości yy, to ty decydujesz o tym, czym się karmisz. Yy, bo nawet jeżeli jest taki jeden element twojego środowiska, którego usunąć się nie da, to jest jeszcze dziewięćdziesiąt dziewięć procent innych elementów, które można, yy, nad którymi masz kontrolę. I myślę, że byłoby niesamowicie rozsądnym od czasu do czasu, zwłaszcza kiedy czujemy się zmęczeni, przemęczeni, przytłoczeni, żeby zrobić sobie taką listę tego, co nas karmi i tego, co nas truje. E, I wiecie, ja nie mówię, żeby od razu wywalać gdzieś jakichś ludzi z naszego życia, albo, ale na pewno można wyrzucić pewne nasz, nasze własne nawyki działania, które nas trują. Słuchajcie, bardzo prosta rzecz, na przykład w moim przypadku palenie papierosów. Coś, co mnie fizycznie truło ewidentnie. A jak długo mi zajęło, żeby to wyrzucić z mojego życia i też, żeby sobie uzmysłowić, że to mnie nie karmi, więc jeżeli mnie to nie karmi, to dlaczego ja to robię? Co, co mi to daje? Czemu to służy? Nie? Ym, nawet takie rzeczy, słuchajcie, jak późne chodzenie spać, czy to mnie karmi, czy to mnie truje. E, takie rzeczy jak ym, spotykanie się z ludźmi, którzy yy, yy, no, ewidentnie mi nie służą, a to będzie, będziesz wiedzieć. Ym, może być miło się spotkać z jakimś kolegą, koleżanką, ale ty się, ty zobacz, jak ty się czujesz po takim spotkaniu. Czy ty się czujesz zgnębiony, czy ty się czujesz zbudowany.
Treści, którymi się karmimy, słuchajcie, w internecie. Media społecznościowe, czy to mnie truje, czy to mnie karmi. Bo chętnie tam wchodzimy, jest to oczywiście uzależniające, ale długoterminowo media społecznościowe są bardzo depresyjne generalnie i nie służą zdrowiu, więc czemu tam włazimy? Czym można byłoby to ewentualnie zastąpić? Różne treści, jak już jest, jesteśmy w tych mediach społecznościowych, co my przeglądamy, co my oglądamy, czym się karmimy, bo jak raz wdepniemy w jakąś kupę internetową, to potem algorytm patrzy i widzi, że właśnie y, nam się to spodobało i daje nam tego jeszcze więcej, nie? Więc warto zwracać na to uwagę, czym ty się właściwie, człowieku, karmisz, nie? To jest to, jeżeli chodzi o te rzeczy trujące. Mm. Jedna z najważniejszych umiejętności, których ja się nauczyłam, to jest, żeby nauczyć się siebie i wiedzieć, jak się sobą zaopiekować. To znaczy, jakie są takie rzeczy, które mnie karmią, jakie są takie rzeczy, które pomagają mi zdrowo funkcjonować. I słuchajcie, każdy chyba z nas powinien mieć, jeżeli chce zdrowo żyć, taką listę rzeczy, które nas karmią. U nas jest taka lista na lodówce, wypisane jest imię każdego domownika i jak się można tobą zaopiekować. Tam jest wypisane, bo każdego z nas kocha się inaczej i każdym z nas opiekuje się inaczej i każdy z nas potrzebuje czegoś innego, kiedy się słabo ma. Więc jeżeli, dla przykładu, ja chcę się sobą zaopiekować i się generalnie chcę polepszyć mój dobrostan, bo na przykład nie jestem w zasobach, albo jestem w zasobach, ale chcę zadbać o mój dobrostan emocjonalny i, i wszelaki, to ja wiem, że dla mnie pierwsza pomoc, plasterek na A U I, słuchajcie, to jest gorąca herbata z cytryną. Druga rzecz to jest coś ciepłego, najlepiej jakaś zupa do zjedzenia. E, tak, ja wiem. No mnie się karmi po prostu. A dość dosłownie. E, bardzo mi służą medytacja. Bardzo. Spacery, wyjście na łono przyrody pomaga. Spotkanie z przyjaciółmi, porozmawianie gdzieś z kimś, wygadanie się pomaga. Wyspać się. Bardzo ważne. I słuchajcie, to są takie rzeczy, które ja już pracując nad sobą świadomie od ponad dwóch lat, wiem, że to są te rzeczy, które są mi pomocne. Czasami gorąca kąpiel, ale też masa innych rzeczy. I popatrzcie, ile tego jest. Jaka jest w tym momencie nawet od czapy z głowy moja lista takich działań, które mnie karmią i które mogę podjąć, żebym mogła zdrowo żyć, dbać o siebie i osiągać, bo i to osiągać jakieś, wiecie, cele moje wielkie życiowe, ale i takie codzienne, tak jak powiedziałam, nawet takie najprostsze, żeby mieć rano siłę z łóżka wstać. Musisz o siebie zadbać, bo zabraknie ci takich najprostszych sił witalnych, niezbędnych do funkcjonowania takiego codziennego.
I ja wiem, że czasami są takie sytuacje w naszym życiu, gdzie fajnie byłoby uwolnić się z toksycznego środowiska, ale nie jest to takie hop-siup, bo na przykład pracuję w jakiejś fabryce i a, bardzo mi nie służy moje towarzystwo w pracy, ale to nie jest takie łatwe dla mnie zmienić sobie pracę, bo mam powiedzmy świetne godziny pracy, bo mam małe dzieci, a akurat nie to miejsce pracy daje mi taką e, elastyczność, e, angielski słaby, więc nie za bardzo mam gdzie pójść, e, więc to nie jest takie, że ja sobie nagle przestanę pracować, bo mi to szkodzi, to środowisko pracy, albo że pójdę sobie gdzieś indziej, bo tu angielski mnie trzyma za kostki, a tutaj oni gdzieś tam pomagają mi funkcjonować, tak, jeżeli chodzi o życie rodzinne. Więc tak często jest, tylko jeżeli faktycznie moje środowisko, powiedzmy pracy, mi szkodzi, a spędzam tam osiem godzin dziennie, a czasami dwanaście, to jak bardzo ja potrzebuję się sobą zaopiekować po powrocie do domu. A nie daj Boże, żeby w domu jeszcze był, było coś albo ktoś, kto y, też odbiera mi z mojego dobrostanu, zamiast do niego dodawać. Słuchaj, jest y, odpowiedzialnością twoją i tylko twoją. I zrozum to, człowieku, i pozbądź się złudzeń, że ktoś inny to za ciebie zrobi. Jest odpowiedzialnością twoją i tylko twoją, żeby o siebie zadbać. Żeby utrzymać się w dobrostanie. Jeżeli są takie osoby, które dokładają do twojego dobrostanu, tak jak ja powiedziałam, spotkania z przyjaciółmi, gdzieś, żeby gdzieś się z kimś spotkać, pogadać, okej, to tak jakby to te osoby mnie wspierają, tak? Jednocześnie jest moim obowiązkiem do nich się zgłosić, powiedzieć, hej, masz chwilę dzisiaj pogadać? Albo hej, masz, masz, masz chwilę na herbatę, znalazłabyś pół godziny na, na, na to, żeby się spotkać? Bo to jest mój, mo, moja odpowiedzialność, a jeżeli ta osoba nie może, to jest moją odpowiedzialnością znowuż, żeby zadzwonić do kolejnej koleżanki, a jak ta nie może, to do kolejnej, do kolejnej, aż do skutku. Bo to jest moja odpowiedzialność, żeby o siebie zadbać, tak samo jak jest twoją odpowiedzialnością, żeby o siebie dbać. I my byśmy chcieli, żeby nasz partner zauważył, że jesteśmy zmęczone i żeby się nami zaopiekował, ale słuchajcie, im czasami na dzieci zwalamy ten obowiązek, to dzieci obarczamy, nie? Takim zadbaj o mamę, nie? Czasami na naszych przyjaciół to zwalamy. Domyśl się, co ci jest? Domyśl się, nie? Nie domyśli się, nie domyśli się i to nie jest zdrowe. Jest zdrowym, żeby wiedzieć, w jaki sposób mogę się o siebie zatroszczyć i umieć to zakomunikować.
E, moje anioły, ja was z tym zostawię. E, jesteś tym, czym się karmisz. W-, miej świadomość tego, co cię karmi, a co cię truje. Bo okej, okay, wiecie, jest limit tego, co my możemy przyjąć, takich, z takich trutek, nie? To trzeba gdzieś równoważyć tym dobrem, co nas karmi, ale jak tak za dużo nabierzemy, słuchajcie, takiego trującego na siebie, to tak, zdarzy się, że zwymiotujemy. A mianowicie to emocjonalne zwymiotowanie to może wyglądać, wiecie, na różne sposoby. Na, przyjdzie i na wrzeszczy, na Bogu winnego psa. Ha! Bo go szef w pracy wkurzył, no nie? No gdzieś to musi wyjść z nas. Czasami bardzo, yy, czasami potrafimy sobie radzić ze stresem, okej, a czasami to idzie, słuchajcie, w ciało, tak? I się potem już nie będę się rozgadywać na temat tego, w jaki sposób stres potrafi niszczyć nas fizycznie i psychicznie i wszelako. Dbajmy o swoje zdrowie, dbaj, dbajmy o swoje życie, aby szczęśliwie żyć. Z tym Was zostawię. Moje anioły, życzę Ci, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem Twojego życia, bo tylko Ty jesteś w stanie go takim uczynić przez to, jakie działania podejmujesz, przez to, na czym się skupiasz oraz przez to, na ile masz świadomość tego, co Ciebie truje, co Ciebie karmi i umieć to świadomie wszystko gdzieś w swoim życiu sobie zapodać. Moje anioły, yy, cudownego poranka, cudownego dnia i cudownego życia. Yy, przed nami weekend, widzimy się w poniedziałek. Od poniedziałku mamy ferie, więc poranne motywacje będą się odbywały, ale nie zdziwcie się, jak wpadnie jakieś dziecko podczas porannej motywacji, bo tak to będzie wyglądało, słuchajcie, przez najbliższe dwa tygodnie, że będę z moimi dziećmi i poranne motywacje oraz konwersacje i poprawa pracy to są te jedyne rzeczy, które ja sobie zostawiam, jeżeli chodzi o moją pracę. Reszta, reszta będzie musiała poczekać. Więc ostatnie konsultacje odbywają się dzisiaj i dopiero za dwa tygodnie będzie znowu taka możliwość, jeżeli komuś się jeszcze nie udało ich zamówić. Martynka, Michał, Iza i wszyscy, którzy ze mną byli dzisiaj na żywo i którzy będą oglądali jeszcze potem później. Dzięki za Twoją obecność i do zobaczenia w poniedziałek w tym samym miejscu, w tej samej porze.